Płatki owsiane to nie jest pokarm dla konia i dzisiaj pokażę Ci różne wersje z Biedronki. Płatki owsiane to świetne źródło błonnika i beta-glukanów, które mają udowodnione promowanie tej zdrowej mikrobioty jelitowej. Czyli mówiąc krótko, jesz płatki owsiane, a Twoje bakterie po prostu się rozmnażają, jest ich więcej i są szczęśliwsze, w skrócie mówiąc. Dlatego warto dołączyć je do swojej diety, oczywiście w takiej zbilansowanej wersji. W Biedronce pojawiły się nowe wersje, o których chcę Ci opowiedzieć. Bardzo ciekawą opcją są te płatki owsiane No Sugar, do których dodano nam różne fajne dodatki. Tutaj mamy 70% płatków owsianych, pełnoziarnistych, co ważne, dodatkowo rodzynki, morele, daktyle, gruszki czy inulinę z cykorii i uwaga, siemię lniane. Jest to więc bardzo fajny taki na co dzień zamiennik zwykłych płatków. Jeżeli masz już dość samych płatków, to warto sobie właśnie dodać coś takiego. Druga taka owsianka już ma trochę cukru, ale głównie pochodzącego z czekolady. Tu mamy trochę gorzkiej i trochę mlecznej, więc ta owsianka ma bardzo podobny skład. Nie mamy tutaj owoców, mamy tutaj właśnie te czekolady. Mamy tutaj też suszone daktyle czy miazgę kakaową, więc to będzie fajna opcja, jeżeli chcesz sobie właśnie urozmaicić owsianki na co dzień, a nie chce Ci się samemu dodawać czekolad. Raz kiedyś jak najbardziej to będzie super alternatywa. W Biedronce pojawiło się dużo więcej takich nowości, więc jeżeli jesteś zainteresowana i chcesz, żebym coś o tym powiedziała, to daj znać w komentarzu.